Siemano, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Yandere Simulator i dzisiaj wykonamy sobie dwie metody eliminacji, a będzie to eliminacja Crush oraz eliminacja Burn. I generalnie to chciałabym Wam powiedzieć, że zbliżamy się do ukończenia całego dema Yandere Simulator, ponieważ no zostały nam jedynie te dwie eliminacje, które wymieniłam przed chwilą, plus odrzucenie przez Senpaja, więc dzisiaj zrobimy sobie Crush oraz Burn. W następnym odcinku będzie odrzucenie przez Senpaja i to będzie właściwie wszystko. Oczywiście nie oznacza to końca Yandere Simulator na tym kanale, ponieważ na pewno będą pojawiały się jakieś odcinki, tylko że na nieco innej zasadzie niż po prostu wykonywanie wszystkich metod eliminacji, jakie tutaj istnieją. Na początek myślę, że zrobimy sobie jednak to Crush, więc tak, z tego co widzę, to muszę zacząć od uzyskania pierwszego poziomu w W F-ie, więc robimy to oczywiście najprostszą możliwą metodą, czyli klub gamingowy, którego znowu nie potrafię znaleźć. Co teraz mamy do zrobienia? Find the dumbbells inside the school gym. Put five dumbbells into a bucket. Więc musimy po prostu znaleźć e, odważniki, tak się to nazywa. W ogóle ja nie powiedziałam w sumie, na czym polega ta eliminacja, tylko powiedziałam crush po angielsku, no i domyślcie się, o co chodzi. Chodzi o to, że e, wsadzimy odważniki do takiego wiadra, no i po prostu ten odwa... Boże, ten odważnik, to wiadro z odważnikami zrzucimy Osanie na głowę z wysokości. <laughs> Tutaj trzeba po tym jednym odważniku wkładać do środka. Po prostu to jest tak żmudna robota, bo chyba nie da się tego do dwóch rąk wziąć, nie? No nie, nie idzie, bo mi wypada, bez sensu, no ale dobra. To się tu trochę pobawimy tym. Aha, dobra. Szósty się nie zmieści, pięć to jest max. Zobaczmy zresztą, co mamy dalej do zrobienia. Use info chance service menu to purchase Osana's Dark Secrets. A to możemy sobie od razu teraz kupić. No dobra, więc to mamy już zrobione. Chyba na razie nie muszę z tym biegać nigdzie, w sensie z tym kubłem. Po prostu zrobię to, co mam do zrobienia poza tym, no a później będziemy się martwić przenoszeniem tego, no bo wiadomo, że to może być trochę problematyczne. Okej, więc teraz musimy się umówić w kafeterii, a nie, słuchajcie, na dachu, tak jak zwykliśmy to robić. O, Stalkers and Blackmail, Outdoor Cafeteria. Teraz jest siódma dwadzieścia czy coś takiego, więc dajmy sobie siódma trzydzieści, chociaż nie wiem, czy to będzie wystarczająco czasu. Może dajmy sobie jednak te czterdzieści pięć, najwyżej sobie po prostu dłużej poczekam, ale nie chcę, żeby mi tutaj coś nie wyszło. Kurde, nie mogę tu na razie przychodzić. A, dobra, już akurat skończyła, akurat idealnie przyszłam, więc ty idź do szafeczki, tam coś ciekawego na ciebie czeka. Serio. Więc teraz ja muszę z tym kubłem, z tymi odważnikami przebiec się na sam dach szkoły. To może być trochę trudne, tak jak już wcześniej mówiłam. Tu jeszcze ta siksa z tego, z samorządu chodzi, więc tym bardziej to może być trudne. Kto to tu otwierał w ogóle? Nie wiem. Najwidoczniej ja to po prostu tak dziwnie zostawiłam tu. Biegniemy z tym. Tutaj jest ta baba, dobra. No to ja sobie pobiegnę tutaj w tę stronę. Czy tu ktoś chodzi? No tutaj cały ten klub okultystyczny akurat. No Jezu, nie, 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 nie! Idźcie żeż stąd, proszę. Poszli? A, jeszcze ktoś, dobra. Czy ktoś jeszcze ma zamiar tu przechodzić? Dobra, nie ma nikogo. To biegniemy sobie na górę. Ja tutaj jeszcze nigdy nie byłam, także nie wiem, gdzie to jest. Czy to jest tu? Tu jest już dostępna interakcja drop, więc no to na pewno jest tu. I jest akurat siódma trzydzieści, więc jakbym się z nią umówiła o tej siódmej trzydzieści, to byłoby wprost idealnie. No ale tak to muszę sobie jednak ten czas przyspieszyć do siódmej czterdzieści pięć. Osana, idziesz tu, czy jeszcze nie? Czy co? Bo się stresuję teraz. Jest! Boże, stoi tam. Dobra, szybko. Kary i drop. Gdzie ona poszła? Dosłownie minuta minęła. Co? Co ona tu robi? Jak ona w ogóle <laughs> zapieprza? Ona płynie po tej podłodze. Co się dzieje? Patrzcie na to, patrzcie teraz na to. No już nie zrobię tego, dobra, to muszę zrestartować dzień. Tym razem umówię się z nią o siódmej trzydzieści, albo w ogóle zrobimy to we wtorek zamiast w poniedziałek. Dobra, kochani, wracam do was, jak widzicie, jesteśmy w punkcie wyjścia. Osana z Raibaru czekają na dole, natomiast ja jestem z odważnikami na górze i słuchajcie, już to zrzucam, bo boję się, że ona mi znowu ucieknie, o Boże. Ej, to było cudowne, naprawdę. Jezu, jak ona tam piszczy. No już spokojnie, Raibaru. To nie pierwszy i nie ostatni raz. Dobra, z tego co widzę, to na początku muszę się pozbyć Raibaru, więc zrobimy to oczywiście najprostszym sposobem, czyli przy pomocy zadania u Budomasuty. Świetnie, idealnie, więc Raibaru sobie już pobiegła. Obtain gasoline from the gardening club. O kurde, teraz trzeba do klubu ogrodniczego. Potrzebuję kanister z benzyną y, zdobyć i mogłabym oczywiście dołączyć do klubu ogrodniczego, bo w sumie i tak nie jestem członkiem żadnego klubu, ale pójdziemy sobie trudniejszą ścieżką i po prostu spróbuję ukraść jej klucze, tylko chwileczkę, aż ona podejdzie tutaj do tej kolejnej choinki i wtedy zaczniemy, słuchajcie, akcję. Dobra, E, szybko, dobra, F, jazda, F, F, R, U, dobra, super, świetnie. Trochę się zestresowałam, bo ja strasznie jestem słaba w tego typu rzeczach. Dobra, teraz tej benzyny trzeba nalać do znowu takiego samego kubła, w jakim trzymaliśmy ciężarki. I teraz trzeba ten kubeł z benzyną zamieścić na jakichś drzwiach. Na jakichś drzwiach. Ja wiem doskonale, na które drzwi dam ten kubeł, tylko trzeba tutaj przemycić to przed tymi wszystkimi ludźmi. Mam nadzieję, że nie będzie przypału. A dobra, nawet w sumie nie zwrócili na mnie specjalnie uwagi, więc...
Okay.
O Jezu, o Jezu, o Jezu, tam jest laska z samorządu. Dobra, to może nie tędy. Albo może tędy.
Tu sobie zostawimy na razie ten kubeł. Potrzebujemy jeszcze świecę z klubu okultystycznego. Na tę świecę nawet nikt nie reaguje, więc nie jest to w ogóle uznawane jako broń w grze. I wiecie co? Tutaj mamy w kroku szóstym napisane, żeby posłużyć się albo radiem, albo tym śmiechem. Znaczy tu jest chyba tylko śmiech wypisany. Strasznie nie lubię tego używać, no bo Osana niby tu przyjdzie, ale ona potem pójdzie, jak mnie zauważy, że to ja się śmieję i to jest takie trochę sranie z tym. Także ja mam tutaj, słuchajcie, dużo prostszy sposób. Po prostu umówię się z nią na spotkanie i ona wybiegnie tymi drzwiami wtedy, no i ten kubeł na nią po prostu zwyczajnie spadnie. Więc myślę, że to jest dużo prostsze. Zakładam to na drzwi. Dobra, zamkniemy sobie. Teraz biorę kubeł. Ty biegnij sobie do szafki i czekamy. Idealnie. I teraz szybka akcja. No i słuchajcie, mamy pożądany efekt. Muszę udawać zaskoczoną. No fake reaction chcę. Nie działa mi to. Była jakaś ak- Była jakaś aktualizacja, w której mogłam się przez... O! Taka jestem wystraszona. O Boże, Osana, coś się wydarzyło. Jak to się mogło stać? No niemożliwe, niesłychane. W biały dzień takie rzeczy. Dobra, wystarczy tego zaskoczenia. Zaraz przyjdzie policja. Oczywiście pobiegnę sobie na lekcję, bo nie chce mi się aż tak długo czekać. No już nie róbcie tych zdjęć, już każdy robi te zdjęcia po kolei. Po prostu stoją w kolejce i <laughs> robią jej zdjęcia jak debile. Strasznie mam teraz zamglony obraz. Chyba przez to, że atmosfera w szkole po prostu spadła po tym, co się wydarzyło. Tak czy siak, myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy Wam się on spodobał. Oczywiście w następnym zrobimy sobie jeszcze to odrzucenie przez senpaja. Dzięki za obejrzenie do końca, do następnego i pa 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 pa!
What did I do with a boy, with a boy like you? Got me lost, got me hooked, now I'm so confused. Is this all part of your plan? I don't really understand what you do, what you do with a boy like you. With a boy like you.